W Szpitalu Wojewódzkim w Kaliszu. Co my tam czytamy? My tam czytamy, że jeden z tamtejszych lekarzy miał pierwotnie podpisaną umowę na prawie trzy lata. To było na lata dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego szóstego, ale on tą umowę wypowiedział bardzo krótko, bo już we wrześniu, czyli właściwie po czterech miesiącach, kiedy ta umowa obowiązywała. Ja Państwu przeczytam powód, dla którego on tą umowę wypowiedział. Ze względu na niesatysfakcjonujące wynagrodzenie za świadczone usługi, co skłania mnie do podjęcia starań mających na celu podjęcie pracy w innym podmiocie. Jednocześnie proszę o skrócenie obowiązującego okresu wypowiedzenia. Dyrektor Szpitala Kaliskiego zgodził się na skrócenie okresu wypowiedzenia i za osiem miesięcy wypłacił temu lekarzowi niesatysfakcjonujące wynagrodzenie w kwocie milion pięćset siedemdziesiąt tysięcy sześćset czterdzieści sześć złotych. Oczywiście Państwo dobrze się domyślacie, że po zakończeniu tej umowy ten sam dyrektor z tym samym lekarzem podpisał nową umowę na kolejny okres i za kolejne osiemnaście miesięcy, od grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego do marca dwa tysiące dwudziestego piątego, ten lekarz zarobił niesatysfakcjonujące trzy miliony sześćset dwadzieścia tysięcy trzysta siedemdziesiąt trzy złote. Więc, szanowni Państwo, mamy sygnał w Koninie o zarobkach pojedynczych lekarzy, mamy kolejny sygnał z Kalisza. W związku z tym pytanie brzmi, ile takich sygnałów mamy w całej skali województwa wielkopolskiego i temu ma służyć ta nadzwyczajna sesja, bo musimy wiedzieć, jak zarząd się do tego ustosunkuje.